Tegoroczne święta będą zupełnie inne niż dotychczas. Epidemia wpłynęła na wiele obszarów naszego życia, mocno je ograniczając. Tak będzie również przy wigilijnym stole. Wiele spotkań opłatkowych organizowanych od lat, wiele inicjatyw podejmowanych w tym czasie zostanie zawieszona lub przeniesiona do sieci. W trosce o bezpieczeństwo i zdrowie Polaków rząd zdecydował, że na tę specjalną wieczerzę do domu można zaprosić maksymalnie pięć osób. To trudne dla wielu z nas, bo jesteśmy narodem rodzinnym. Mimo to mieszkańcy Małopolski planują stosować się do tych ograniczeń.
Jakie ma Pani plany na święta?
Yy, Pewnie pojadę do rodziców do domu.
Te święta będą inne niż zwykle, czy nie odczuwa Pani tej różnicy?
Myślę, że tak, na pewno yy, nie cała rodzina się zjedzie. Także no, będzie troszkę smutniej niż zawsze, ale myślę, że święta to nadal święta.
Czy te święta będą inne niż zwykle?
Myślę, że tak.
Dlaczego?
Bo no, są ograniczenia, tak?
Wiadomo, jaka sytuacja teraz, także ciężko nawet byłoby gdzieś wyjść, także w domu, w gronie najbliższym, spędzony czas. Takie są raczej plany.
Na pewno w mniejszym gronie, ale pasterka sądzę, że taka jak w, ze- w poprzednich latach.
Spacerka będzie.
Hmm, Takie jak pewnie w większości osób, że zostaną w domu.
Czy te święta będą inne niż zwykłe, zwykle?
Na pewno będą inne.
Dlaczego?
Myślę, że będzie niepokój o bliskich.
No, spędzimy raczej w domu, także nie wyjeżdżamy nigdzie.
A co w związku z obostrzeniami? Czy wyobraża sobie Pani tegoroczne święta?
Znaczy, no na pewno będzie ciężko, bo to też rodzina chciała z daleka przyjechać, ale no na ten czas chyba raczej sami będziemy na święta, także nikt nie przyjedzie.
W domu siedzenie, nie wychodzenie z domu.
Wszystko przyszykowane. Znaczy pomału się wszystko przyszykuje, a tak to wszystko okej.
A jakie ma Pani świąteczne marzenie?
Ja być zdrową.
No, żeby nie było tej epidemii, to by było lepiej.
Świąteczne marzenia spędzić jest po prostu z rodziną, jak zwykle, tak? Z mężem, z dziećmi.
Pozostaje mieć nadzieję, że przyszłe święta Bożego Narodzenia, a nawet już te bliższe wielkanocne, będziemy mogli spędzić tradycyjnie wśród całej rodziny.